Jeszcze tylko do 30 lipca dębiccy przedsiębiorcy mogą składać podania do Urzędu Miejskiego z wnioskiem o umorzenie podatku od nieruchomości.
W związku z sytuacją epidemiczną i konsekwencjami też dla gospodarki, w tym naszej lokalnej, Rada Miejska w Dębicy zdecydowała o wprowadzeniu ulgi w podatku od nieruchomości za drugi kwartał bieżącego roku dla dwóch grup tak naprawdę przedsiębiorców. Pierwsza to są przedsiębiorcy niezależnie od ilości zatrudnianych osób, którzy byli objęci zakazami wynikającymi z rozporządzenia rządowego. A druga grupa to wszyscy, którzy do bodajże końca lutego zatrudniali maksymalnie 9 osób. No i też mieli tutaj negatywne konsekwencje, choć niekoniecznie wynikające z tych zakazów.
Mateusz Cebula, przewodniczący Rady Miejskiej w Dębicy, podkreśla, że zwolnienie przedsiębiorców z płacenia podatków od nieruchomości spowoduje wielomilionowe straty w budżecie miejskim. Uważa, że jednak warto w czasie epidemii tym firmom pomóc.
To zawsze trzeba sobie odpowiedzieć, czy lepiej teraz troszkę mniej wpływów mieć, a pozwolić firmom przetrwać, czy teraz na siłę trzymać parę złotych więcej, a za 2-3 lata mieć mniej firm, które i wtedy w ogóle nie mieć wpływów. No, dla mnie tu odpowiedź jest jednoznaczna, lepiej teraz troszkę sobie uszczuplić te dochody, a pomóc firmom przetrwać, bo to są też dla nas podatki w przyszłych latach.
Szczegółowa uchwała Rady Miejskiej określa, że o zwolnienie z podatku od nieruchomości nie mogą ubiegać się apteki i sklepy spożywcze. Formularze wniosków dla przedsiębiorców znajdują się na stronie internetowej Urzędu Miejskiego w Dębicy.